Rok dwa tysiące dwudziesty szósty, jak podaje Kancelaria Prezesa Rady Ministrów, ma być to rok zawieszenia broni. Po pierwsze, nie atakuj polskich służb i wojska, nie powtarzaj rosyjskiej propagandy, koniec z wetami i sabotażem legislacyjnym, jestem za Zachodem, a nie Wschodem, nie podważam członkostwa w Unii Europejskiej, Europejskiej, jestem po stronie Ukrainy w wojnie z Rosją.
Okej.
Mam punktować po kolei, czy ty zaczniesz?
Czyli rozumiem, że możemy wyłączyć światło i skończyć nagranie, no bo już w zasadzie plan został nakreślony, plan został nakreślony, a poważniej mówiąc, no to fajnie, to wszystko super brzmi, tylko moje zasadnicze pytanie jest takie, że jeżeli przyjmiemy te zasady, to kto będzie władzy patrzył na ręce, kto będzie zadawał niewygodne pytania, bo bez tego to my doskonale wiemy, że no nic dobrego się nie wydarzy.
Show must go on.
I tak w momencie, kiedy te pytania są zadawane z prawej, z lewej, z różnych stron, to i tak widzimy duże problemy, tak, w egzekwowaniu jakichkolwiek sensownych odpowiedzi. No więc ja oczywiście jestem za tym, żebyśmy mieli u nas porządek, żebyśmy umieli ze sobą współpracować. Natomiast no, wydaje mi się, że to trochę śmiesznie brzmi. Znaczy, ja wiem, że to jest, że ja bym sobie bardzo życzył, żeby tak było, ale bardzo śmiesznie to brzmi w sytuacji, kiedy zaczynają o tym mówić ludzie, którzy ten, jakby tą sytuację całą wygenerowali.